o specjalizacji uzdrawianie praniczne, nauczyciel uzdrawiania pranicznego, oficjalny dyplom państwowy bioenergoterapeuty. Proszę pamiętać, że dyplomy nie uzdrawiają, są pewną formą tak jakby selekcji przed pewnymi nadużyciami. Jeśli ktoś nie posiada dyplomu, to zapraszam na egzamin państwowy czeladniczy, który lata temu miałem. By taki dyplom otrzymać, trzeba sporo nauki przejść duchowej u nauczyciela. Po kilku latach taki dyplom zdobyłem. Dzisiaj prowadzę po dwunastu latach kursy uzdrawiania pranicznego, który odbędzie się najbliższy dwudziesty siódmy dwudziesty ósmy grudzień. Zapraszam do kontaktu. Wiedza z poziomu ducha tylko i wyłącznie stacjonarnie, nie ma kursów online, internet, telefon służy do czego innego. Na kursach uzdrawiania poznacie, szanowni Państwo, techniki, które były mi przekazywane, jako się od wieków przekazuje z nauczyciela na ucznia. Zaznaczę, że od profesjonalnie jeszcze raz zajmuję się dwunasty rok uzdrawianiem pranicznym. Jeśli chodzi o kiedy, od kiedy prowadzę kursy uzdrawiania pranicznego, niektórzy myśl, błędnie to kojarzą, jeśli nigdy nie słyszeli, bo ta sztuczna inteligencja weszła i wpisują albo mówią praniczne, wyskakuje mi organiczne. Nie był, proszę ograniczone mieć, macie własny rozum, zaufanie do tej sztucznej inteligencji. Jeśli chodzi o uzdrawianie duchowe, bo takie jest uzdrawianie praniczne, ono jest zawsze przekazywane z nauczyciela na ucznia. Takie podręczniki, szanowni Państwo, które tutaj mam, one już są mało, mało kiedy dostępne na rynku, właściwie już ich nie produkują. To są trzy podręczniki do trzech kursów, czwarty to jest uzdrawianie praniczne. Wszystkie takie kursy przeszłem i wiele innych u swojego nauczyciela. Nic tak po prostu nie przychodzi. Zdarzało się, że pacjenci, bo mam gabinet w Katowicach na ulicy Pułaskiego dwadzieścia od pięciu lat. Zdarzało się, że przychodzą pacjenci, którzy wszystkie podręczniki przeczytali i z chcenia, z ja i ego, bo chcieli być uzdrowicielami, to tak jakby powiedzieć Bogu, że oni chcą to, tamto rozkazać. Energia pochodzi do najwyższego i co najwyżej można prosić i trzeba jeszcze to właściwie zrobić. Wielu ludzi robi to niewłaściwie. Sam kiedyś przez wiele lat prowadziłem inne zupełnie życie, destrukcyjne. Dopiero gdy spotkałem nauczyciela uzdrowienia pranicznego, wszystko się zmieniło.
Niedługo będzie piętnasty rok. Szanowni Państwo, w czym uzdrawianie praniczne może pomóc? Jak i mnie wiele lat temu pomogło, sam poprosiłem o, najpierw o zabiegi, a potem o nauki. Uzdrawianie praniczne może pomóc w każdych chorobach, najczęściej tych nieuleczalnych. Zapraszam do gabinetu do Katowic, jeszcze raz przypomnę, na ulicę Pułaskiego dwadzieścia, telefon pięćset trzynaście siedemset dwadzieścia jeden zero zero sześć, strona uzdrawiam kropka p l. Ludzie przychodzą do mnie najczęściej z diagnozą medyczną. Nigdy nie odciągam od medycyny konwencjonalnej. W sposób racjonalnym, w cudzysłowie mądrym powinni podejść. Najczęściej, choć nie zawsze, gdy medycyna zawodzi, czyli najczęściej to są nowotwory uzależnienia. Jeśli chodzi o nowotwory, ludzie przychodzą wtedy, kiedy w zdecydowanej większości radio i chemioterapia nie pomaga. Ta egoistyczna komórka już w większości ciała zjadła. Nie powiem, że wszystkim się da pomóc. Jeśli lekarz mówi, że już no, nic nie zrobią, zabiliśmy wszystko, bardzo często jeszcze jest szansa takiemu człowiekowi pomóc, by mógł zostać całkowicie uzdrowiony. Nie zawsze się to zdarza, powiem tak, bo jeśli mm, wszystkie komórki zdrowe zostały prawie zjedzone, czasem się tacy pacjenci zdarzają, to jedynie można życie przedłużyć. Chodzi o to, żeby w odpowiednim momencie, jeśli człowiek przyjdzie, gdy już radio i chemia nie działa, czyli ta granica jeszcze taka jest nieprzekroczona, to bardzo często dłużej żyją albo są całkowicie uzdrowieni. Niektórzy, jak przychodzą na początku, mają diagnozę medyczną, lekarską, na przykład rak piersi, rak jajników, to czasem się zdarza, że po czterech czy też pięciu zabiegach to się rzadziej zdarza, nowotwór czy też znika, ale to jest u tych ludzi, którzy proszą z poziomu serca. Nie można żądać, chcieć, żądać i chcieć, oczekiwać można od lekarzy, bo oni się na Akademii Medycznej uczyli, od tego są i ja nie podważam tego i, i tam rządzi pieniądz, co znaczy w uzdrawianiu pranicznym też godzien pracownik swojej zapłaty, ale nie rządzi pieniądz. Uzdrawianie praniczne to jest, ma, uzdrowiciel ma w pewnym sensie swojego interes, ale nie rządzi pieniądz. Dlatego też jeszcze nie podkreślę, że nie, niwel, nie tak jakby odrzucam medycyny tej konwencjonalnej, tylko bo nawet Sztuka uzdrawiania pranicznego, książka mówi wyraźnie według mistrza Choa Kok Sui, że uzdrawianie praniczne nie ma zastąpić medycyny konwencjonalnej, tylko wzbogacić, uzupełnić. Ale w rzeczywistości, w praktyce jest tak, że gdy ona już tyle, ile może, chwała im za to zrobi i nie pomaga, to przechodzi się do uzdrowiciela pranicznego. Wtedy jest dużo większa szansa na to, że ten człowiek zostanie uzdrowiony. Słowo adekwatne, bo lekarz tego nie może powiedzieć, może powiedzieć, że leczy i to jest prawidłowe. Tak samo jak lekarz powie, że na przykład jeśli chodzi o zniewolenie, alkoholizm, narkotyki, hazard, nie da się tego wyleczyć, mówi prawdę z punktu ich widzenia, ale da się to uzdrowić dla proszących z poziomu serca. Co to znaczy? Jeśli nie ma też jeszcze negatywnej karmy i jest prośba z poziomu serca. Także wtedy jest szansa, minimum jest cztery zabiegi na uzależnienia. I to nie jest tak, że na przykład, że od razu można, człowiek przestaje być niewolnikiem po pewnym czasie i trzeba też zmienić przyzwyczajenia. Przyzwyczajenia się da zmienić, bo się nad nimi pracuje, ale zniewolenie usuwa energia, Bóg usuwa, a nie przyzwyczajenia, to trzeba troszkę się wysilić. Przyznam się, że nie każdy, jak widzę u pacjentów, chce im się na zasadzie zmienić tego, tych przyzwyczajeń, a to jest konieczne. Nawet medycyna, psychiatra, psychologia mówi, że pewne rzeczy trzeba zmienić i to jest prawidłowe. Przyczyny nie usuwa, ale tak jakby ją schowie pod dywan i tak jakby podleczy. Także nie neguję psychiatrów, psychologów, bo od tego są. Leczą intelektualnie. Uzdrowiciel uzdrawia energią najwyższego, bo to sobie chwały nie przypisuje. Jeśli chodzi o inne choroby, które królują w tym świecie, no to jest ich cała masa, szczególnie ludzie dzisiaj emocjonalnie cierpią. Zabiegi uzdrawiania skuteczne są bardzo dla ludzi, dla ludzi od, z otwartym sercem oczywiście, bo jeśli ktoś neguje, to nie ma szans. Z doświadczenia powiem wieloletniego, z tak zwanej krewnych rodziny, nikt nie poprosił mnie o zabieg. No tak to już jest. Najczęściej obcy ludzie to proszą. Po prostu nie wierzą i mają takie prawo. Ja tego nie neguję. Ja tego nie neguję absolutnie. Tego nie neguję absolutnie. Także w jakich jeszcze chorobach, na przykład wszelkie udary, wylewy, jeśli po udarze ktoś przyjdzie bardzo szybko, do trzech dni można osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent tego zniwelować, potem już mniej, w zależności od czasu, ale można pomóc takim ludziom, jeśli mają niedowłady. To samo jest różnego rodzaju choroby nerek, płuc, czy też układu moczowego, serca. Tak samo jest uzdrawianie bardzo skuteczne. Także często też ludzie łączą medycynę konwencjonalną z, z zabiegami uzdrawiania i wtedy ciało ma energię, bo na przykład, dam taki przykład, jeśli ciało zbombardują radiochemioterapią, to ciało jest nie ma energii, by mogło się samo uzdrawiać, bo każde ciało się samo uzdrawia, tylko potrzebuje energii. Energia jest ta najbardziej ogólna, dostępna z ziół, ona jest bardzo silna, ale tą, którą się posługuje uzdrowiciel praniczny, to jest najczęściej w dziewięćdziesięciu paru procentach energia najwyższego poprzez ośrodek energetyczny czakry korony. Także to jest najbardziej skuteczne. Choć zdarzają się ludzie, którzy są bardzo przywiązani do Matki Ziemi i uzdrowiciel się posługuje tak zwanymi niższymi energiami. Ale o tym to już na kursach uzdrawienia dla absolwentów oni doskonale wiedzą, dobrze wiedzą, o czym mówię. Także zapraszam w najtrudniejszych, najczęściej nieuleczalnych chorobach do Katowic na ulicę Pułaskiego dwadzieścia, drugie piętro. Zabiegi wykonuję oczywiście też na odległość. Nie ma uzdrawiania przez telefon. Telefon jest do tego, by informacje przekazać, ustalić datę, czy w gabinecie w Katowicach, czy na odległość. Uzdrowiciel w danej chwili widzi ciało te niewidzialne człowieka i wtedy robi zabieg. Tak samo by to było, jakby to było w gabinecie. Są ludzie, którzy potrzebują zobaczyć uzdrowiciela, bo ich serce na przykład no nie przyjmą, dopóki nie zobaczą. No ja tego nie neguję, ale są tacy, którzy mieszkają za granicą, oni przecież nie przyjeżdżają, chyba że na kurs. No, zdarzali się tacy u mnie, czy też u nauczyciela, którego ja nauki brałem, z bardzo daleka przyjeżdżali na kurs, bo tylko tak można wiedzę przekazać duchową. Zupełnie szklane ekrany nie są od tego i tak jest od wieków. Nic to nie zmienia, żadna sztuczna inteligencja, ekrany, telefony, nic to nie zmienia. Człowiek jaki był, taki jest, tylko pewne formy się zmieniają, ewoluują, niekoniecznie są korzystne dla naszego ciała. Także przy, zazwyczaj człowiek poprzez tą jego grzeszność, ja i ego yy, oddala się od dawcy życia. Ten akumulator, który mamy, który mamy na całe życie, osłabiamy go, oddalając się od niego. Yy, świadomie lub też nieświadomie. To, to też zapraszam wszystkich potrzebujących yy, do kontaktu. Zabieg trwa czterdzieści minut, około czterdzieści minut, w zależności od okoliczności, jakie są w danej chwili, ale najczęściej między trzydzieści a czterdzieści minut. Także zapraszam we wszelkich zniewoleniach, alkotyki, narkotyki, hazard, alkohol, papierosy, wystarczy jeden zabieg i przestajemy palić. Jeśli chodzi o inne choroby, każde wewnętrzne choroby, szczególnie nowotwory, w większości przypadków dla proszących, powtórzę, z poziomu serca, którzy przyjmują energię, bo tylko wtedy można pomóc. Także wszystkich serdecznie zapraszam do gabinetu do Katowic na ulicę Pułaskiego dwadzieścia. Jeszcze raz przypomnę, strona internetowa uzdrawiam kropka p l. Zabiegi wykonuję po wcześniejszym ustaleniu telefonicznym, czy to w gabinecie, czy też na odległość. Wszystkiego dobrego życzę każdemu i do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu.